Mogę wejść? Heimdall opowiedział mi, co się stało. Chcę to usłyszeć od ciebie. Jak było?
Nie było go tam. Myliłem się.
Wiesz, każdy popełnia błędy, synu. Ta sprawa z Garmem. <laughs> No, trochę namieszałeś. Chaos już zaczął się wylewać do pozostałych światów. Tu w Asgardzie jest bezpiecznie, ale wszędzie indziej.
Chcę wrócić do domu.
Dobrze, skoro tego chcesz. Mówiłem ci, że nie jesteś tutaj żadnym więźniem. Twój wybór, idź, oczyść umysł. Wiem, że tu wrócisz. Ale zanim pójdziesz, oddaj mi maskę. Nie, żebym ci nie ufał, ale twoim towarzyszom już mniej. O, i Ingrid.
Proszę, muszę wracać.
I Loki, kiedy zdecydujesz się kontynuować naszą pracę, Hugin będzie na ciebie czekał w twoim starym domu. Nawaliłeś, ale w dalszym ciągu jesteś tu mile widziany. O, i pozdrów ode mnie Mimira, dobrze?
Nie sądziłem, że powrót da mi taką ulgę. Jeśli zostajesz, wiedz, że to może potrwać. No jasne.
Muszę ruszać do mistycznej bramy. Odyn miał rację. Garm na wolności. Jak mogłem tak zawalić?